Witam, tu Sanajya, Jasna Strona Mocy. Dzisiejszym tematem będzie dziurawiec, zioła, zdrowie. Zobaczcie, i piękny dziurawiec, tylko rwać. Sezon na dziurawca się rozpoczął. Jak pięknie pachnie.
A to co?
Wrotycz. Też można. Na robaczki. Zobaczcie, jak to jest. To jest taka alejka spacerowa, rowerowa, można też biegać. Dużo ludzi tutaj chodzi. Widzą, patrzą, o, może inaczej, patrzą, a nie widzą. Przecież gdyby mieli trochę więcej rozumu, to tu taki dziurawiec by się nie utrzymał. Zerwaliby i piliby. To jest zdrowie, to jest bardzo silne zioło. Jak to mówią, na 100 chorób. Straszą dziurawcem, że nie można go pić, jak jest słońce. To jest straszenie. Dziurawiec pomaga przyswajać promienie słoneczne. To może w jakimś stopniu się tyczy jakichś mięsożerców, degeneratów. Normalnie jest to bardzo pozytywne nawet w czasie słońca. Straszą. Wiedza odnośnie ziół umiera, ale za to taki typowy cmentarniak wie, gdzie otworzyli nowy supermarket. I wie, gdzie jest przecena, można coś kupić. Oczywiście aptek też jest coraz więcej, bo to supermarkety i apteki idą w parze, bo supermarkety trują. Także zbierajmy zioła, zdobywajmy wiedzę, bo to nas ratuje przed tym całym syfem NWO, tymi chemitrailsami i tak dalej.
Zioła są dostępne za darmo, nie trzeba w aptekach kupywać.
Sama natura daje. Nie trzeba żadnych opłat. Ładne, pachnące. I jak się przyjemnie zbiera. Stworzyliśmy film o dziurawcu. Polecam go obejrzeć. Taki trochę artystyczny. Powiedz mi, czemu tego tutaj nikt nie chce rwać?
No jeszcze się zatrują, nie znają się.
A nie znają się, boją się.
Bezpiecznie jest kupić w aptece. Albo
Tak, z jakąś trutką. Oto na przykład mamy krwawnik. To jest dużo różnych ziół.
polecamy książki, atlasy ziół.
Tak, jest ta wiedza na internecie. Internet nie jest tylko po to, żeby truć, bo większość to jest, żeby ludzi niszczyć, truć, ale jest tyle wiedzy pozytywnej, tylko trzeba troszeczkę pomyśleć i wiedzieć, co wpisać. Trzeba wiedzieć, czego się szuka. Jak ktoś szuka wiedzy, mądrości, zdrowia, znajdzie na internecie. Bylica zwyczajna.
Do czego służy?
Na wiele różnych tych w internecie macie wiedzę szczegółową.
Ważne, żeby one miały siłę witalną, a już jak się to po łacinie nazywa, jakie tam, to już nie jest ważne. Po co sobie obciążać umysł?
Tak.
Najlepiej pić dużą ilość różnych ziół, robić sobie takie mieszanki i zdobyć jakąś taką ogólną wiedzę.
Pasożyty nie lubią ziół.
Na pasożyty to wrotycz, dziurawiec, orzechy włoskie zielone czy liście zielone, to są na pasożyty. Ogólnie pasożyty nie lubią ziół, ale za to lubią dużo cukru. I białą mąkę lubią też. I jak się leży i się nie rusza. <laughs> Bo tutaj rządzą pasożyty. I promują pasożyty. Lipa już kwitnie. Sezon na lipę się zaczął. Herbatki z lipy też są bardzo zdrowe na wiele różnych chorób. To można jeść. Jest smaczne i dobre na żołądek. Także nie wszystkie zioła trzeba parzyć. Możecie spróbować. To jest takie słodkawe. Na wiosnę je się liście młode. Są bardzo smaczne, a teraz się je kwiatki. Sama natura. Jaki piękny zapach. Jedna niepokojąca rzecz. Nie widać tu pszczół. Chemitrailsy. Zbieramy, suszymy i pijemy. I nabieramy mocy. Żeby ta władza nie była okupacyjna, satanistyczna, bo oni organizują imprezę za imprezą, imprezy takie, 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 sportowe. Garbusy się spotykają, jacyś motorowcy, dni Nysy, dni Warszawy, dni morza, ciągle jakaś impreza jest. Ciągle, żeby tylko gojów zająć. Gdyby to rzeczywiście byli gospodarze, to tu by jakieś ule stały, tu jakieś pszczoły by były. Byłby miód, byłoby zdrowie, a oni po prostu powolutku depopulują. Nie dajmy się. To chyba słowik nadaje. Natura jest piękna, a oni cały czas tworzą sztuczny świat, sztuczną inteligencję, maszyny, kupa smrodu, brudu. I jeszcze chcą, żeby na nich głosować. Słowik, słowik. Ładnie pachnie. Herbatki z liści orzecha też można robić. Przeciwko robakom. Smaczne to jest. Ma też swoje siły witalne.
Tu jak wieczorem przechodzę, tak pięknie kwiaty pachną. Pozdrawiamy. To jest nasz słowiański dąb. Liście dębów dajemy do ogórków, żeby nabierały mocy. To co? Życzymy zdrowia, wiedzy, świadomości. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. Sanajya.
Tak, i korzystajcie z darów natury.
Korzystajcie z tego, z darów natury właśnie. Lecimy. Dawaj.